Szanowni Państwo, polityka prorodzinna pozostaje nadal w centrum uwagi naszego rządu i w sposób szczególny naszego Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Dlatego dziś chcemy zaprosić wszystkie polskie gminy do udziału w konkursie Samorząd Pro Familia. To konkurs dedykowany dla tych samorządów, które rozumieją, jak ważna jest polska rodzina, szczególnie w dobie kryzysu demograficznego, z jakim boryka się nasz kraj. Chcemy nagrodzić te samorządy, które uwierzyły i realizują dobre praktyki, wierząc, że inwestycja w polską rodzinę to inwestycja w gminę, inwestycja w społeczność lokalną, a tym samym inwestycja w nasz kraj. Zapraszamy Państwa do udziału w konkursie. Szczegóły konkursu znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Zgłoszenia można nadsyłać do trzydziestego pierwszego marca także za pośrednictwem adresu mailowego. Warto chwalić się dobrymi praktykami, warto pokazać Waszą gminę.